W ratownictwie medycznym obowiązuje zasada złotej godziny, która ma kluczowe znaczenie dla przeżycia poszkodowanych w wypadku.
Für die Rettung nach einem schweren Unfall gilt die sogenannte goldene Stunde, die für das Überleben des Verletzten essentiell ist. Sie gliedert sich grob in Alarmierung und Anfahrt, Verweildauer am Unfallort sowie medizinische Versorgung und Abtransport.
Składa się ona w dużej części z czasu potrzebnego na wezwanie pomocy i jej przyjazd, działania ratowników na miejscu wypadku, udzieleniu pierwszej pomocy i transportu.
Man spricht hier von der sogenannten Rettungskette.
Dlatego mówimy o tak zwanym łańcuchu ratunkowym.
Das ist so, dass nach mehr als 60 Minuten nach einem Unfallereignis die Chancen zu sterben drastisch steigen, beziehungsweise auch das Risiko von bleibenden Schäden erheblich gesteigert wird.
Niestety udowodniono, że w 60 minut po wypadku drastycznie rośnie prawdopodobieństwo śmierci poszkodowanych. Wzrasta także ryzyko wystąpienia trwałych uszkodzeń ciała.
Der Ablauf dieser unter Umständen lebensentscheidenden Stunde sieht idealerweise so aus.
Tak oto wygląda idealna wersja wspomnianej wcześniej złotej godziny. Punktem startowym jest moment wypadku.
Zum Zeitpunkt 0, also zum Startpunkt, steht das Unfallereignis.
W idealnym modelu powinno być tak, że zgłoszenie dociera do jednostki ratowniczej nie później niż około 5 minut po zdarzeniu.
Idealerweise erfolgt nach 5 Minuten bereits die Unfallmeldung, das heißt, die Rettungsleitstelle bekommt Bescheid, es ist etwas passiert. Nach weiteren 5 Minuten werden die Rettungsteams, die notwendig sind, alarmiert und zur Unfallstelle geschickt.
W ciągu kolejnych 5 minut informuje się ekipę ratunkową, która jedzie na miejsce wypadku.
Weitere 5 Minuten später treffen die Rettungsteams dann an der Unfallstelle ein und sichern innerhalb von weiteren 5 Minuten die Unfallstelle ab.
Po dalszych 5 minutach ratownicy docierają na miejsce zdarzenia i zabezpieczają je, co zajmuje im kolejne 5 minut.
Danach erfolgt die Rettungsaktion am Fahrzeug über 10 Minuten.
Wtedy można już rozpocząć właściwą akcję ratunkową przy pojazdach, która obliczona jest na około 10 minut.
Da ist enthalten der sogenannte Erstzugang, das heißt, das Unfallopfer wird dort versorgt medizinisch, soweit es möglich ist, und wird dann auch befreit.
Najpierw przeprowadza się działania z zakresu pierwszej pomocy, a ofiary, na ile to tylko możliwe, zostają zabezpieczone i uwolnione z pojazdów.
Die letzten 20 Minuten in der Rettungskette sehen dann eine definitive Versorgung des Patienten durch das Rettungsteam vor, im Rettungswagen in der Regel und natürlich den Abtransport in das geeignete Klinikum.
Ostatnie 20 minut potrzebne jest na dalszą właściwą pomoc ofiarom, która odbywa się już najczęściej w karetce, oraz na transport do najbliższego szpitala.
In der Praxis kommt es leider immer wieder vor, dass die Unfallmeldung verspätet eintrifft oder die Rettungskräfte den Unfallort erst suchen müssen.
Niestety w rzeczywistości nadal często bywa tak, że pierwsze zgłoszenie dociera zbyt późno, albo że ratownicy tracą czas na odnalezienie miejsca wypadku. Również w trakcie właściwej akcji ratunkowej może dojść do opóźnień, ponieważ coraz trudniej uwalnia się pasażerów z nowoczesnych, mocno zbudowanych samochodów.
Auch in der Rettungsphase selbst am Fahrzeug kann es Verzögerungen geben, weil es immer schwieriger wird, aus neueren Fahrzeugen die Insassen zu befreien.
Nowoczesne i bezpieczne samochody mają dzisiaj specjalne stalowe wzmocnienia w karoserii, które trudno przeciąć nawet najmocniejszymi nożycami.
Moderne und sichere Fahrzeuge verfügen heute über Versteifungen an der Karosserie aus härtestem Stahl. Hier sind Schneide- und Spreizwerkzeuge oft überfordert.
Aufgrund der hohen Fahrgaststeifigkeiten, die durch den Crashtest das Fahrzeug sicherer machen.
Kabina pasażerów dzięki mocnemu usztywnieniu stała się o wiele bezpieczniejsza, jednak utrudnia ona znacznie przeprowadzenie skutecznej akcji ratunkowej.
Diese Fahrgastzellen machen aber in der technischen Rettung Probleme. Probleme können auch auftreten, weil die Lokalisation der Batterie so problematisch geworden ist.
Kłopoty sprawia także lokalizacja akumulatora, który od pewnego czasu w nowoczesnych samochodach jest montowany w rozmaitych miejscach.
Diese sind nicht mehr klassischerweise immer im Motorraum verbaut, sondern können unter Fahrer-, Beifahrersitz liegen, genauso wie im Kofferraum.
Nie jest to już zwyczajowe miejsce tuż obok silnika, zdarza się bowiem, że jest on pod siedzeniem kierowcy lub pasażera, niekiedy nawet w bagażniku.
Wenn man wissen möchte, wo sind welche Airbags verbaut, hier sind ein Stichwort die Gasgeneratoren für die Kopf-Airbags.
Szukając poduszek powietrznych, warto zwrócić uwagę na generator gazu do ich napełniania.
Das sind Druckgasflaschen, die im Dach verbaut sind und die Feuerwehrteams müssen wissen, wo sich diese Flaschen befinden.
Bywa, że jest on wbudowany w dach auta, a ratownicy muszą dokładnie wiedzieć, gdzie znajdują się zbiorniki z tym gazem.
Durch die Lokalisation von Karosserieverstärkungen und Gefahrenstellen vergeht also kostbare Zeit.
Cenny czas tracimy więc także z powodu wzmocnień i zabezpieczeń karoserii i innych ulepszeń samochodów. Dlatego warto, aby informacje o nich mieć już przed rozpoczęciem akcji ratunkowej.
Diese Informationen müssten vor Ort kurzfristig greifbar sein.
Die Lösung könnte sein, eine sogenannte Rettungskarte.
Rozwiązaniem mogłaby być tak zwana karta ratunkowa, czyli dokument, w którym zawarte są w zwarty i kompaktowy sposób wszystkie ważne informacje dotyczące danego pojazdu.
Das heißt, das ist ein Informationsblatt, in dem alle relevanten Informationen auf sehr kompakte Art und Weise im Fahrzeug angebracht sind und so die Rettungskräfte diese Erkundungsphase Phase minimieren kann.
Dzięki temu ratownicy mogliby znacznie skrócić tę trudną fazę akcji.
Leider bestehen für Rettungseinsätze bis heute keine einheitlichen Standards.
Niestety, nadal nie wypracowano jednego standardu dla tego typu informacji.
Die Forderung an die Hersteller ist, die wichtigen Informationen für die Feuerwehren zugänglich zu machen, diese an zentraler Stelle kostenfrei zur Verfügung zu stellen und im weiteren Schritt für Neufahrzeuge diese Karte ins Fahrzeug zu bringen.
Przygotowanie łatwych i dostępnych wiadomości dla ratowników drogowych jest dla producentów samochodów dużym wyzwaniem. Powinny one być udostępniane wszystkim służbom ratowniczym darmowo i otwarcie. Kolejnym krokiem powinno być umieszczanie tej informacji wewnątrz nowo produkowanych pojazdów.